Jak co roku zbliża się dzień, kiedy trzeba rozliczyć się z Urzędem Skarbowym. 30 kwietnia to ostateczny termin dla wszystkich polskich podatników. W Urzędzie Skarbowym w Ostrowcu są spokojni, bo wiele osób rozliczenia już dokonało.
Mamy już ponad połowę złożonych PIT-ów do Urzędu Skarbowego, bowiem wszystkich dotychczas złożonych PIT-ów jest około 31 tysięcy. Myślę, że to w najbliższych dniach ci, którzy jeszcze nie złożyli, to uczynią i osiągniemy tą liczbę, którą praktycznie z roku na rok podatnicy składają.
Jak łatwo się domyślić, najszybciej pity rozliczają ci, którzy mogą liczyć na ulgi i zwrot podatku, na przykład z tytułu wychowywania dzieci.
Najwięcej tych odliczeń jest z tytułu ulgi z wychowania dzieci, bo jest to dość znaczna liczba, około 3000 takich ulg zostało wykazanych w zeznaniach podatkowych.
Coraz częściej podatnicy postanawiają dokonać rozliczenia przez internet, nie wychodząc z domu. Aby to zrobić, wystarczy wejść na stronę www.portalpodatkowy.mf.gov.pl i pobrać aplikację. Następnie po wypełnieniu odpowiedniego formularza i wpisaniu kwoty przychodu wykazanej w ubiegłym roku, wysłać go. W całej Polsce w ubiegłym roku przez internet rozliczyło się 5 milionów osób. Także w Ostrowcu ta liczba z roku na rok jest coraz większa.
Do tej pory wpłynęło około 13 tysięcy PIT-ów elektronicznie i ta ilość systematycznie z dnia na dzień wzrasta, więc myślimy, że około połowy PIT-ów będzie tą drogą do urzędu przesłana.
Dzięki możliwości elektronicznego złożenia deklaracji podatnicy mogą liczyć na szybsze otrzymanie zwrotu, jeżeli taki im przysługuje. Składając PIT-a metodą tradycyjną, na zwrot przyjdzie nam czekać około miesiąca, zaś przy rozliczeniu przez internet czas oczekiwania jest znacznie krótszy.
Osoby, które składają rozliczenie drogą internetową, zarówno przez system e-deklaracja, jak i e-podatnik, to czas oczekiwania wynosi około 6-7 dni na zwrot. Teraz ze względu na ten okres świąteczny, ten czas okres o ten dzień czy dwa się wydłużył.
Jak co roku dla podatników czekających na ostatnią chwilę Urząd Skarbowy 29 i 30 kwietnia wydłuża swój czas pracy. Przez te dwa ostatnie dni urzędnicy będą pracować do 18. Jeżeli chodzi o skarbówkę w Ostrowcu, to zmianie uległ dzień tygodnia, w którym standardowo urząd pracuje dłużej. Do tej pory był to czwartek, a teraz takie dyżury będą odbywały się w piątki.
Mieszkańcy Ostrowca przebywający poza, no nie tylko Ostrowca, ale przebywający poza terenem swojego miejsca zamieszkania, nie zawsze w trakcie tygodnia mogą przyjechać W godzinach popołudniowych do załatwienia swoich spraw.
Na rozliczenie się z fiskusem podatnicy mają jeszcze 3 tygodnie. Ci, którzy nie zdążą w terminie, muszą liczyć się z karami. Podatnik, który nie zdążył rozliczyć się do 30 kwietnia, podlega karze grzywny do 720 stawek dziennych lub karze pozbawienia wolności.